No właśnie, portfele sprzętowe. Możemy do nich podchodzić jako do takiego ostatniego bastionu bezpieczeństwa, bo tutaj jeśli chodzi o software, to panowie już wam powiedzieli, jak możemy tego uniknąć. Jednak wiele osób uważa, że skoro to urządzenie jest nazywane portfelem, to znaczy, że ono przechowuje nasze kryptowaluty. Wcale tak nie jest. Kryptowaluty leżą sobie bezpiecznie na blockchainie, a portfele sprzętowe trzymają nasze klucze prywatne, które dają nam dostęp do tych kryptowalut. Może od podstaw. Czym są te portfele sprzętowe? Przede wszystkim właśnie trzymają te klucze prywatne. Zwykle te pierwsze portfele wyglądały jak urządzenia USB, jak karty pamięci i tak dalej. W tym momencie, ze względu na to, że ta technologia się rozwija, mamy dużo lepsze portfele. Tak jak tutaj możecie zauważyć, mają one duże, duże wyświetlacze, często są zaopatrzone w kamery i tak dalej, także musimy iść po prostu z biegiem czasu i później Wam opowiem dlaczego. Dlaczego używać takich portfeli? Jeśli zainfekujemy nasz komputer, to haker nie potrafi dostać się do naszych kryptowalut, nie mając fizycznego dostępu właśnie do kluczy prywatnych i ten portfel daje nam taką możliwość. Tutaj mamy trochę inne portfele sprzętowe, te pierwsze, które pokazywały się na rynku. Pewnie każdy z Was zna Ledgera S. Bardzo dużo osób cały czas używa tego. Ledger no, nie za bardzo podąża za innowacjami. Mają oni inne modele, które mają większe wyświetlacze, które dają więcej możliwości. Jednak no, te najbardziej spopularyzowane, które mają największą część rynku zagarnęły, to jest właśnie Ledger S i kolejne jego wersje. Kluczowe funkcje to jest oczywiście izolacja tych kluczy prywatnych od zagrożeń internetowych, wewnętrzne podpisywanie transakcji, które możemy zweryfikować właśnie na portfelu. Jednak nie każdy portfel sprzętowy daje nam pełną weryfikację. Tutaj wiąże się to z tym blind signingiem. Wskazówki. Po pierwsze co? Nigdy nie kupujemy portfeli sprzętowych z drugiej ręki. Nie kupujemy ich z Allegro, nie kupujemy ich z eBaya. Idziemy zawsze do zweryfikowanych sprzedawców, dystrybutorów i tak dalej.
Nie ryzykowałbym, nawet jeśli, nie wiem, ktoś chciałby Wam dać taki portfel za darmo, może tam być coś nam namieszane w hardware, którego nie możemy zweryfikować. Oczywiście regularne aktualizacje po to, żeby pozbyć się nowych zagrożeń. Nie wiem, czy widzieliście, co ostatnio się pokazało, ale przy systemach Windows pojawił się trojan, który potrafi wyciągnąć to, co zostało zapisane w clipboard. Czyli jeśli coś kopiujemy i wklejamy później, to gdzieś tam jest zachowane. I ten trojan potrafi właśnie to wyciągnąć. Więc jeśli eksportujecie klucze prywatne z jednego portfela software do drugiego, jeśli mamy takiego trojana, to haker potrafi to przejąć, co jest bardzo niebezpieczne i to jest informacja z dzisiaj. W ogóle właśnie chciałbym zauważyć to, że na tych portfelach mamy bardzo małe wyświetlacze, które nie dają nam takiej czystej weryfikacji. Jednak jeśli spojrzymy tutaj, tutaj mamy pełny wgląd do tego, jaki również możemy zweryfikować smart contract, który podpisujemy. Na pewno słyszeliście o haku Bybit, gdzie stracili ponad 400 tysięcy Ethereum. 1,5 miliarda dolarów wypłynęło tylko dlatego, że pracownicy nie zweryfikowali tego, co podpisywali. Tutaj, blind signing. Ktoś zinfiltrował biura Bybita. Oni używali akurat technologii multisig. Działa to w ten sposób, że 5 innych portfeli musi podpisać daną transakcję, bo ona doszła do skutku. Ze względu na to, że ktoś zinfiltrował ich biura, podmienili interfejs na tych komputerach, więc pracownicy nie byli do końca świadomi, co podpisują, a pod spodem było coś zupełnie innego. Z tego względu właśnie stracili 1,5 miliona dolarów, a używając portfeli, które możemy zauważyć tutaj, można było tego uniknąć. Mamy portfele hot, czyli to są te wszystkie wtyczki, które możemy zainstalować na swoich przeglądarkach. To są portfele mobilne, które są cały czas podłączone do internetu, co jest również dość niebezpieczne. Jeśli trzymamy jakieś większe środki, no nie zalecałbym używania portfeli hot, jednak te gorące portfele również można zabezpieczyć portfelami sprzętowymi ze względu na to, że to jest tylko interfejs. Wiele z tych portfeli sprzętowych nie ma na przykład swoich własnych aplikacji, tak jak Keystone, chociaż w tym momencie pracują nad Keystone Nexus.
Ale to cały czas jest interfejs, a nasze klucze prywatne są bezpieczne po prostu na portfelu sprzętowym. Portfele zimne to są portfele sprzętowe, to o czym mówiłem. Mamy również hybrydy. Tutaj idziemy bardziej z duchem czasu. Są one połączone na przykład z odbiornikami NFC, które przykładamy do naszego telefonu, wtedy możemy potwierdzić daną transakcję. Jednak tutaj jest mały problem ze względu na to, że nie możemy eksportować kluczy prywatnych. To znaczy, że jeśli zgubimy daną kartę, to musimy mieć backup w postaci innej karty. Zwykle te portfele są sprzedawane w sztukach po 3, więc możemy zrobić sobie taki backup. Jednak pojawia się problem, gdy na przykład zostaniemy napadnięci i zostaną nam ukradzone wszystkie te karty, więc do tego też trzeba podejść mądrze, żeby zdywersyfikować miejsca, w których przechowujemy te karty. Blind signing, o tym Wam już tutaj powiedziałem. Na screenach macie właśnie screeny z Ledgera, gdzie mamy możliwość weryfikacji kosztów transakcji, adresu, na który będzie dana transakcja, jak i również wysokości przesyłanych środków. Nie możemy tutaj zweryfikować smart kontraktu. Tutaj przelecimy trochę dalej. Tutaj mamy właśnie możliwość weryfikacji smart kontraktu. To jest screen zrobiony z Keystone'a i Keystone sam weryfikuje dane smart kontrakty, tutaj na przykład z aplikacji Uniswap. Po prawej stronie mamy smart contract, który jest nieznany, więc jeśli łączymy się z Uniswapem i ktoś pod spodem podmieniłby dany smart contract, na Keystone'ie możemy sobie to zweryfikować i od razu zapali nam się czerwona lampka, że coś tutaj jest nie tak. Więc zawsze musimy weryfikować to, co się dzieje tam pod spodem, a niekoniecznie to, co jest nam pokazywane. Z tego względu właśnie potrzebujemy większych wyświetlaczy w naszych portfelach sprzętowych. Tutaj mamy pierwszy taki portfel. OneKey jest to portfel, który możemy połączyć zarówno z naszym komputerem, jak i łączy się przez Bluetooth z aplikacją mobilną na naszym telefonie, więc możemy go zabrać wszędzie. Nie ma problemu przy podróżach. Co jest bardzo wygodne, oni używają akurat chipów EAL6+, to są te same chipy, które mamy na przykład w naszych kartach bankowych. Większość portfeli sprzętowych używa teraz już tego chipa. Do tego jest to urządzenie, które jest open source, więc mamy wgląd do kodu źródłowego. Funkcjonalność jest naprawdę super prosta. Mają oni swoją własną aplikację, która łączy się z zdecentralizowanymi aplikacjami później. Dodatkowo mamy wsparcie właśnie tego multisigu, gdzie musimy zatwierdzić daną transakcję na kilku różnych kontach, po to, żeby ona doszła do skutku.
Można się łączyć tutaj kablem USB-C, jak i również Bluetoothem, więc mamy tutaj opcję AirGapped z tego względu, że nie musimy fizycznie łączyć naszego portfela po kablu z komputerem. Jeśli łączymy taki portfel po kablu, tutaj również istnieje ryzyko zainfekowania takiego portfela. Wbudowana bateria, duży wyświetlacz, mamy ten portfel w dwóch wersjach. Ta wersja z mniejszym wyświetlaczem kosztuje $100, ta wersja z większym wyświetlaczem kosztuje około $250, mniej więcej coś takiego. Teraz mamy Tangem. To jest właśnie ta hybryda. Również tutaj używany jest chip IL6+. Możemy na przykład przechodzić przez nią przez bramki na lotnisku. Nie powinno się tutaj nic stać, jeśli chodzi o te promieniowanie rentgenowskie. Nie powinno być z tym problemu, jakieś zabrudzenia, możemy ją zamoczyć, także jest ok. Jednak no, nie mamy możliwości eksportu tych kluczy prywatnych. Jest tutaj używana technologia NFC. Nie mamy tutaj żadnej baterii, nie musimy ładować tych portfeli. Ma on również 25 lat gwarancji, więc możemy później sobie te karty wymienić. Super sprawa, jednak działa on jedynie na urządzeniach mobilnych. Nie mamy tutaj opcji komputerowej. No i Keystone. Keystone mój ulubiony portfel, jestem ambasadorem tej marki, również sponsor naszych nagród. Tutaj mamy po prostu kombajn, gdzie mamy dostępne wszystko. Mamy ponad 30 portfeli. Co jest ważne, Keystone był jednym z pierwszych portfeli sprzętowych, który zaimplementował obsługę mobilnego MetaMaska. Są oni również oficjalnym partnerem. Mamy tutaj OKX. OKX jest portfelem multi-chain, więc mamy BRC20, mamy tam Solanę, mamy Tona, OKX super portfel, do tego mamy również agregator zdecentralizowanych aplikacji, jak i również bridge. Nie wiem, czy wiecie, ale zeszły weekend był event na Malcie, gdzie właśnie dostali regulację MiCA. Jednak ze względu na to, co się stało z Bybitem, okazało się, że hakerzy używali DEXa OKX, by wyprać pieniądze, które ukradli na Bybicie, więc te regulacje zostały nie to co wycofane, jednak po prostu stwierdzili, że lepiej będzie przystopować i zwolnić trochę, dlatego na przykład nie mieliśmy dzisiaj stoiska OKX.
Mamy tutaj naprawdę szereg różnych portfeli, które zostały zintegrowane. Więc jeśli macie Rabby, jeśli macie Keplera, trzymacie Cardano, wszystko to można zaimplementować właśnie w Rabby. Możliwość konfiguracji do obsługi Bitcoina. Tutaj akurat to działa tylko w jedną stronę, ze względu na to, że jeśli zupgrade'ujemy Keystone'a do obsługi tylko Bitcoina, nie możemy już z tym Keystone'em wrócić, więc nie będziemy mogli przechowywać innych kryptowalut. Co jest bardzo ciekawe, możemy tutaj mieć 3 seedy na jednym urządzeniu. Wszystkie te seedy są generowane off-chain. Do każdego z tych seedów możemy przypisać inny kod PIN, dodatkowo inny odcisk palca, ponieważ mamy tutaj również biometrykę, więc pod jednym odciskiem palca możemy mieć nasze konto, możemy dać swojej żonie, koleżance lub kochance kolejne konto, a na przykład przy jakimś włamie możemy mieć na małym palcu zrobione jakieś takie fejkowe konto, gdzie trzymamy $200 i jeśli nas napadają, no to otwieramy nasz portfel. Tutaj są wszystkie moje środki, proszę bardzo. A haker nigdy nie będzie mieć świadomości, że tam są akurat 3 seedy. Otwarty kod źródłowy oczywiście. Tutaj również mamy opcję AirGap, więc nie musimy się łączyć fizycznie poprzez kabel do naszego komputera. Jednak ze względu na to, że wiele osób miało z tym problemy, Keystone zaimplementował opcję łączenia się poprzez kabel USB-C. Bezpieczeństwo, nie ma tutaj JavaScript, więc to jest właśnie kolejny problem, który był przy haku Bybit. Został tutaj podmieniony ten interfejs, który właśnie używał JavaScript. Tutaj tego nie ma. Nie mamy oczywiście blind signingu, tak jak Wam pokazałem. Każdą tą transakcję możemy zweryfikować konkretnie. Główna komunikacja odbywa się poprzez skanowanie kodów QR. Duży wyświetlacz dotykowy, 4 cale, wbudowana kamera. We wcześniejszych opcjach mieliśmy baterię. Tutaj mamy akurat wbudowany akumulator, dokładnie, dziękuję. Mamy wbudowany akumulator, poza tym również czytnik linii papilarnych. Tutaj mamy weryfikację tych smart kontraktów. To jest naprawdę super, ze względu na to, że Keystone współpracuje ze wszystkimi większymi zdecentralizowanymi aplikacjami i wszystkie te najbardziej popularne smart kontrakty są zweryfikowane, więc są one podświetlone na zielono. Gdyby coś się zmieniło, można to bardzo szybko zauważyć. Widać, że tutaj coś nie gra, no i trzeba to po prostu zweryfikować.
Druga sprawa, backupy. Możliwe, że bardzo wiele osób używa portfeli sprzętowych, jednak co się stanie, jeśli zgubimy nasz zapisany seed? Ten portfel sprzętowy nie zda się na nic. Ostatnio mieliśmy przypadek, gdzie jeden chłopak stracił wszystkie swoje kryptowaluty, które trzymał na Ledgerze, którego nigdzie nie podłączał. Kupiłem Ledgera 5 lat temu, akumulowałem bitcoina przez kilka lat, nigdy go nigdzie nie podłączałem. Loguję się dzisiaj, moje kryptowaluty zniknęły. Jak to jest możliwe? Po krótszym wywiadzie okazało się, że chłopak miał zapisane te seedy na pulpicie swojego komputera. Więc jeśli chodzi o te backupy, mamy również tutaj takie opcje tabletów, jak i również kapsuł. Nie wiem, czy znacie CryptoSteel, to jest ich w ogóle patent na świat. Jedna taka kapsuła jest zakopana na Mount Everest. Ten adres jest publiczny i ludzie mogą dosyłać tam środki. Ktokolwiek znajdzie tą kapsułę, bitcoiny są jego. One są oczywiście fireproof, więc nawet jeśli spali nam się dom, to cały czas będziemy to mogli wszystko odzyskać. Również mamy tablety Keystone'a, które operują na podobnym patencie. Bardzo dobra opcja, warto jest mieć jeden taki główny portfel. Jeśli to jest portfel, który jest multi-chain, więc możemy trzymać wiele kryptowalut na wielu łańcuchach, to jest naprawdę super rozwiązanie. Ja gdy zaczynałem z kryptowalutami, wydawało mi się, że muszę znaleźć jeden dobry portfel, na którym będę trzymał wszystkie swoje kryptowaluty. Jednak później okazało się, że jednak tych portfeli potrzeba dziesiątki i cały czas było coraz gorzej, coraz gorzej i tych portfeli po prostu przybywało. W ogóle jeśli trzymacie kryptowaluty, jeśli macie takie backupy, jeśli w waszej rodzinie tylko wy interesujecie się kryptowalutami, to dobrze jest się zabezpieczyć na wypadek waszej śmierci. To znaczy, jeśli wasi rodzice lub wasza żona, wasza druga połówka nie będzie potrafiła obsłużyć się tym, no to warto jest ich wyedukować, ze względu na to, że jeśli wy zejdziecie z tego świata, to wasza fortuna zejdzie również razem z wami. Więc warto jest mieć takie zaufane osoby, które wiedzą, jak się będzie z tym obsłużyć. I no po prostu dobrze jest dywersyfikować po prostu to ryzyko. Not your keys, not your coins. Chyba każdy zna tą frazę. To jest fundamentalna zasada, której trzeba się trzymać. Zawsze zakładamy, że twoje narzędzie może być zinfiltrowane, że może coś być tam nie tak, że ktoś mógł się tam wkraść. Ten interfejs, na który patrzymy, warto jest zweryfikować kilka razy.
Rozpraszaj ryzyko, korzystaj z wielu portfeli i metod przechowywania. Oczywiście nie trzymamy wszystkich jajek w jednym koszyku. Tutaj podobnie jak z inwestycjami, nie wkładamy wszystkich swoich pieniędzy w jeden token. Dobrze jest się dywersyfikować. Portfele sprzętowe takie jak Keystone oferują najwyższy poziom bezpieczeństwa dla Twoich kryptowalut. Jednak jeśli podpisujemy jakieś zagrożone smart kontrakty, to ten portfel nam nie pomoże. Więc to jest cały czas, bazujemy na tym 99% błędu, to jest jednak błąd ludzki i jeśli my popełniamy ten błąd, to ten portfel nam nie pomoże. Bo jeśli damy pozwolenie na swipera, to ten swiper nie będzie patrzył, czy to jest portfel sprzętowy, czy to jest portfel hot, po prostu wymiecie nam wszystko. Pamiętaj, bezpieczeństwo Twoich aktywów cyfrowych zależy przede wszystkim od Ciebie. Bądź czujny, edukuj się i stosuj najlepsze praktyki bezpieczeństwa. Teraz będziemy mieć giveaway. Tutaj akurat mamy trochę więcej tych nagród niż mieliśmy zaplanowane na początku, także poprosimy o włączenie.
Dokładnie. Będzie quiz, także przygotujcie sobie telefony. Będzie kod do skanowania, kod QR. Nie musicie mieć aplikacji, więc nie trzeba nic pobierać. Wystarczy zeskanować ten kod QR, który znajduje się tutaj. Automatycznie Was zaloguje. Dajcie sobie nazwę użytkownika, więc poczekamy chwilę, aż się wszyscy zalogują chętni do zabawy.
Pamiętajcie tylko, że jak będziecie chcieli napaść Michała, to wszystkie palce sprawdźcie, żeby po prostu...
On już Wam zdradził, tak, jak się zabezpiecza.
<laughs> Także ten tip jest tutaj już zdradzony.
Więc zrobimy lekki test wiedzy dotyczącej właśnie tej prezentacji naszej. Powinno być prosto. Wczoraj testowaliśmy quiz na naszej grupowej kolacji, więc było trochę ciężej, ale tutaj jest raczej prosto.
Ja zająłem szóste miejsce.
No, akurat Tomkowi się udało też. Dobra, jeszcze chwilę poczekamy, bo może być słaby internet. A widzę, że jeszcze się logują osoby. Mamy 51 osób.
Spokojnie, mamy dużo czasu, to jest ostatnia prezentacja, także później już idziemy na after party.
53 osoby, jeszcze ktoś. Ręka do góry, kto się już zalogował?
Dobra. A kto się jeszcze loguje? Może inaczej, kto się jeszcze loguje?
O.
Dobra, czyli możemy startować.
No to możemy w sumie, możemy zaczynać. Także poproszę o start naszego quizu. Możecie czytać w telefonie odpowiedzi.
Największe zagrożenie portfeli gorących.
Jak szybko odpowiedzieli.
Bardzo dobrze.
O, 39 osób odpowiedziało dobrze. Kolejne pytanie.
Dobra, to by było na tyle, drodzy Państwo. Niestety kończy się bateria. Impreza też już się właściwie skończyła, także dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanku, pozdrówki, Eloszka.